Wyzwania, przed jakimi stoimy my jako społeczeństwo, są bardzo złożone i musimy na to wszystko spojrzeć holistycznie, całościowo. Ważne przy tym, żebyśmy oczywiście dostrzegali te wszystkie niuanse, nad nimi pracowali, ale z pewnych rzeczy musimy sobie zdać sprawę. Taką pierwszą rzeczą jest to, że zwiększenie dzietności nie jest po pierwsze rzeczą prostą, a po drugie czas nas goni. To pokolenie wyżu demograficznego przełomu lat 70. i 80., ono w tej chwili ma już ponad 40 lat. Oznacza to, że dzisiejsza polityka pronatalistyczna nic nam tutaj nie pomoże w tym kluczowym momencie, kiedy oni będą przechodzili na emeryturę. Bardzo ważne jest wobec tego to, żebyśmy naprawdę zainwestowali w to pokolenie, którym już dysponujemy. Warto pomyśleć o dzieciach, które jeszcze są w systemie edukacji, warto pomyśleć o młodych osobach i do nich kierować politykę, ponieważ to na ich barkach w przyszłości spocznie ciężar udźwignięcia tych przemian demograficznych. Tak samo zresztą warto myśleć o polityce imigracyjnej, zasadach integracji społecznej takich osób, tak żeby w przyszłości ze perspektywy gospodarczej nasze społeczeństwo to brzemię dźwignęło.